Siemaneczko, z tej strony Mateusz, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku ze mną jest Angel.
Ahoj, dobry dzień, I am netoperek. <laughs>
I w dzisiejszym odcinku zagramy sobie Sd.Kfz Pumą. I zobaczymy tak naprawdę, jak to nam tutaj pójdzie. Jeżeli chodzi o Pumę, no to gramy tą prawilną, prawdziwą, idealną, czyli drugowojenną.
Drugowojenną.
Ogólnie w grze występuje cztery warianty tej Pumy. Pierwsza to jest właśnie ta z 50, którą właśnie widzicie na ekranach. Drugim wariantem jest Puma z 20. Jest to po prostu takie trochę przeciwpiechotne, trochę przeciwlotnicze. Do czołgów też się w miarę nadaje, więc jest ok. Później mamy właśnie wersję z 75 krótką i na samym szczycie tak naprawdę mamy Pak Pumę, czyli Pumę z długą 75. Może nie najdłuższą, ale tą długim wariantem na przykład z Panzer czwórki. Dobrze, nie przedłużając, wejdziemy sobie do bitewki. Ogólnie bitwa będzie dosyć krótka, bo ja mam dzisiaj paskudny po prostu humor i stan, powiedziałbym, mój taki zwykły, tak bym powiedział. Dodatkowo nie wiem, co będzie z odcinkiem w środę, ponieważ mam
Sprawy prywatne.
sprawy prywatne i to takie dosyć poważne, więc muszę to sobie wszystko pozałatwiać. Więc nic, zobaczymy, jak to nam tutaj pójdzie. Jeżeli chodzi o Pumę z 50, no niestety została mocno skrzywdzona przez godzinę standardowo. A z drugiej strony też trzeba patrzeć na to, że ja nie odpaliłem War Thundera tak naprawdę od długiego, długiego czasu. Odkąd tak naprawdę wlazła aktualizacja, to ja praktycznie w tą grę już nie gram.
To ja trochę częściej mi się zdarza, ale nie za często.
Powiedzmy sobie szczerze, żadna firma w życiu nie mogłaby sobie na to pozwolić, żeby tak psuć własną produkcję, ale no...
Przypomnieć ci, WOT to robił.
WOT to robił i kurwa się zreflektował. I to dosyć mocno się zreflektował. A niestety gadziny chyba nie mają czegoś takiego, że myślą.
Mam głupie wrażenie, czy oni też zrobili coś z mobilnością Pumy.
Zrobili, jest kuźwa tragiczna. Kiedyś Puma popierdzielała, nie?
Bo wiesz, jak wyjechałem na asfalt i takie...
Wiem, o co chodzi, nie?
Ja tak wolno jadę.
Nie, powiedzmy sobie szczerze, no... W takim momencie, kiedy firma ewidentnie psuje swoją własną grę, no to nie jest nic dobrego, nie?
Ale wiadomo. Nie wszystko musi być idealnie, nie?
Choć nie powiem, samo założenie po części rozumiem, tylko że w złym miejscu zaczęli przystawiać BR-y.
No tak. Zrobili to, powiedzmy sobie szczerze, no w bardzo taki mocno nieprzemyślany sposób i to trzeba przyznać, no.
Na odpierdol.
Nie wzięli nic tak naprawdę pod uwagę i efekt tego teraz mamy, nie? Tak naprawdę już zaczęło się wszystko psuć w momencie, kiedy zostały wprowadzone te nowoczesne pojazdy, tak? Bo już wtedy było za bardzo zbliżone BR-ami to wszystko.
No.
No. A z racji tego, że zaś zaczęli grzebać przy BR-ach, ja obstawiam, że może być jeszcze gorzej. Więc tak naprawdę zobaczymy, jak to później będzie. Ja bym im dał bardzo prosty patent właśnie Gajinom.
Nie bierzemy pojazdów drugowojennych na zasadzie roczników. Przypomnę ci, jak ciulowo by nacja japońska wyglądała?
Powiem ci tak. Nacja japońska by wyglądała bardzo słabo. To fakt. Nie? Ale z drugiej strony okej, Japończyk to jest akurat niszowa nacja. To trzeba przyznać, jest niszowa.
Tak, ale jest niszowa, bo jest pokrzywdzona, jest mocno specyficzna, wymaga innych umiejętności od gracza.
Dokładnie. Ale jeżeli oni chcą zrobić, niech robią roczniki właśnie, czyli na przykład wiesz, pojazdy stare, no to trafiają na po prostu stare pojazdy, tak? A nowoczesne, nowsze maszyny niech trafiają po prostu na inne BR-y i tyle. Problem rozwiązany. Zrobić po prostu lata produkcji i tyle.
No niekoniecznie bym powiedział.
Nie no, nacja japońska miałaby tak naprawdę przewalone tylko w jednym momencie.
Przez 3/4 drzewka?
Gdzie?
No a jak chciałbyś się tam dokopać do jakiejś innej ery?
No przecież wystarczyłoby zrobić... Przecież wystarczyłoby zrobić tak naprawdę od, dajmy na to, Powiedzmy przykładowo. Nie wiem, powiedzmy, niech będzie kurde od 39, tak? Zrobić 39, 40, potem 40, 41, powiedzmy 42, 43 i tak co rok, nie?
Mm-mm.
I by było dobrze. Potem...
Miałbyś kurwa takie skomasowanie maszyn, że też trochę do ciula.
Nie no, powiedziałbym szczerze, że nie.
Tak.
No przecież tych maszyn aż tak wcale dużo nie powstawało w przeciągu roku. Miało być to po prostu mocno rozdzielone.
Mm.
No. Ogólnie Pumą całkiem fajnie teraz wyszła bitwa. Wyjątkowo. No bez jaj! Pierdolony ruski bias. Trafienie w bok, w zbiornik paliwa.
Tak, tak. A ja jakoś 50 mogłem zwanshotować.
No wiesz, jak już pocisk przebił się przez ten cholerny zbiornik, no to już zabił, tak? Na strzała, ale musiałem się przekopać, nie? Ewentualnie jest jeszcze druga opcja, co mogliby zrobić i by to dosyć łatwo ułatwiło sprawę. I o tym akurat nie pomyśleliśmy, a mogłoby być dosyć ciekawie.
Nie wiem, nie powiedziałeś, więc nie wiem.
Czyli tak naprawdę zrobić dwa osobne drzewka.
Nie.
Maszyny drugowojenne i maszyny nowoczesne.
Nie. To nie chodzi o dwa osobne drzewka. Jeżeli by ustawili normalnie, rozsunęli bery znacznie bardziej, zamiast tak jak teraz mamy topowy T11, to zrobić topowy, że na przykład będzie 20 albo i więcej,
No.
to też będzie inaczej. Bo jest znacznie szersze pole manewru.
I nie mieliby wtedy też problemu z dobraniem beru lotnictwa do czołgów.
Kurde.
Bo też mogliby operować do poziomu 20, czy tam nawet i więcej.
KW ekranowany. No. No jest kilka.
Bo oni za bardzo chcieli to przycisnąć.
Powiedzmy sobie szczerze, jest kilka możliwości, co można wykonać. Wystarczyłoby tak naprawdę faktycznie wziąć i zrobić, wiesz, wprowadzić najpierw jeden pomysł, zażrę, ok, czyli był dobry. Wprowadzić drugi pomysł, taki testowy zrobić, nie?
No właśnie dostałeś testową zmianę klasyfikacji.
No. I...
Przesunęli połowę maszyn o całą szczebelek, nie, prawie. Większość, takie 80% maszyn o całe jeden, nie?
No tak. Ale wiesz, chodzi mi bardziej o to, żeby wprowadzić taką... Coś takiego, jak robię na przykład WOT. Czyli masz serwer testowy, nie? Masz serwer testowy i na tym testowym sobie testujemy, czy kurwa...
Teraz, że nie zabiłeś tego kawulca, wiesz?
Nie zabiłem, za małe bomby mam. Nawracam. Tu cię objeżdża.
Teciak, wiem. Tylko że z Teciakiem będę w stanie jeszcze sobie poradzić, a z kawulcem już tak średnio.
Zabiłem KWK. Bo jest tam jeszcze jeden KW.
Kurwa, tak kręci wieżą dziwnie po chińsku.
Tam jest jeszcze jeden KW.
Widzę.
Lecę na tego KW. O fuck! Drzewo. No, niestety bitwa będzie porażka. Ja zapomniałem, że nie mam podwójnych użyć. Na Pumie. No niestety. To jeszcze wykorzystamy Dickera. Ogólnie Pumą, powiem wam szczerze, fajnie się gra. Tylko gdyby ona miała ten swój stary BR. A, w ogóle jesteśmy w 3 osoby tylko. <laughs> Świetnie.
Dziwny ten teciak.
Czemu?
Nie wychyliłem się ni nic, a on już tak majtał wieżą na zasadzie
Serio?
lokalizowania jak na bota.
Aha.
Kurwa, dwa razy musiałem poprawić w kawulca, nie? A jeszcze ił.
O.
Ach. Odrodzę się jeszcze. Jako przeciwlotniczy zestaw rozwalę tego iła, przynajmniej spróbuję. No, ale jest dobrze. Nic. Jak sami zauważyliście, to była taka dosyć szybka bitwa Pumą. No ale właśnie, zwykłą Pumą.
Zwykłą Pumu, nie pak Pumu.
No więc całkiem fajnie nam to poszło. Tak jak mówiłem, będzie to dosyć szybki odcinek, więc dzięki wielkie za oglądanie. Ja się z wami żegnam, zapraszam na kolejny odcinek, który nie wiem, kiedy się pojawi. Nie wiem, czy w środę, czy nie będzie czasami w niedzielę. Więc dzięki wielkie, cześć.